Siemaneczko. Wszystkich witam i o zdrowie pytam. Słoneczko zachodzi. Tutaj krowy powypasały łąkę. A tutaj gdzie zostało, takie tam takie badyle nieskoszone. No to to koszę. I tam jest taka mokra łąka. No takiej trawy zwierzęta nie lubią. Nawet pamiętam, konie kiedyś były. To też raczej nie chciały tego jeść, bo to nie smakowało po prostu. Nie wiem, to się nazywa rezować, rezocha. Jaki kraj tak zwa zwają. No. I tu kosze. Tam jest takie mokradła, mokradło. Tak ukosem napierniczam. Tu już sąsiada. No ja mam te opony. Trzymają się ziemi, kurde. Gleby, łąki. Czego trzeba. No, jest inna jazda. Skręcasz, jedziesz. Bo te takie te zwykłe balonówki, nawet i na polu. Szczególnie gdzieś mokro jest, nie? To lipa. Kosiariczka Z sto pięć przez jeden. Już górny talerz też się będzie kwalifikował zaraz do, do wymiany. Andrzejku, czekaj, któryś był wymieniany już, kurde. Dolne to obydwa. Nie, te jeszcze nie były wymieniane. O te dwa były wymieniane już. Są drugie. Któryś kosztował siedemdziesiąt pięć złotych jeszcze, pamiętam, później już któryś sto piętnaście. Pewnie pierwszy to ten poleciał, zająć życie. Nawet widać, że ten, ten jest bardziej wytarty. To jest kalisz, nie? Bo nóż się tak w ten sposób układa. Tu wyciera jeszcze, nie daj Bóg, gdzie ta cegła wy... Cegłę prędzej tym talerzem złapiesz. Skrajnym tym, z brzegu. Czy jakie pal cementowe, jak ktoś postawi. To już i to byłoby ten korpus wymieniany, bo był zużyty. Chyba coś mi było rozpierniczone, już nie pamiętam, dobrze. Dużo rzeczy tu były wymieniane. Ta kosiarka już zresztą już trochę łąk w swoim życiu wykosiła. No, fachowa robota się szykuje zaraz, bo podspawać trzeba zaraz. O. Jaka to kosiarka jest? Marki Kabat? Kabat Z. <laughs> Gieniek jakiś przykleił, padniacek to przykleił ten, naklejkę z łopą. Z jakich to opon było? To z tych opon, co jeszcze kiedyś, kurde, ty, na tym były. W osiemdziesiątce z przodu. Przed tymi Wadersteinami. Pany, czy warto przerabiać Ursusa ciężkiej serii? Czyli to jest już pierwsza, pierwsza z tych ciężkich serii, najlżejsza seria z ciężkiej, <laughs> kurwa. Czy warto przerabiać na szybko skrzynię? No taką jak dzisiaj o, wziąć, jakby teraz nie był na szybkiej skrzyni, no to nie warto, bo to trzeba rozpoławiać wszystko, rozjeżdżać, kuźwa.
Kurwa, komary gryzą. Tył trzeba... No trzeba całą skrzynię rozbebeszać praktycznie. Biegów. Pośrednio trzeba rzucać. Jak ktoś robi remont, no to wtedy warto. I to założyć tą taką najszybszą, co ma. Co ten wałek ma dwadzieścia pięć zębów, bo jeszcze może być wałek na dwadzieścia trzy zęby. To tam będzie delikatnie wolniejsza. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej chodzi na biegach różnych. Tylko że nie wziąłem telefonu, to pokazałby dla was, jak to się prędkości mniej więcej na poszczególnych biegach przedstawiają. Dobra. Jesteśmy za kokpitem, kurde, Boeinga siedemset pięćdziesiąt osiem. Dobra. Powiem tak. No, mi tu puszek narzucały. Dźwignia zmiany biegów. jeden, dwa, trzy, cztery. jeden, dwa jest tak samo. cztery, trzy jest odwrócony. Tak jakby. Jeżeli chodzi o prędkości, no. Jeden bieg został taki sam. Czyli ten bieg czwórka. Ten bieg, który jest czwartym biegiem, to jest ten sam, bo to jest, idzie napęd przez skrzynię biegów, jakby narysować o bezpośrednio napierdala. Kiedyś czwórka, ta stara czwórka jest dalej tym samym biegiem. No tylko teraz jest trójką, dlatego że ten bieg jest szybszy od niego. I nie ma tu żadnej przepaści, tak jak niektórzy twierdzą, że jest jeden, dwa. O, wysypniki idą. Tam się nie potopcie zara! To? Tam mają poprawiny poprawin po weselu, młodzi się cieszą ślubem, no jak, jak najbardziej, dobra. Patrz na pan, odpalamy furmankę. Dajemy jeden, dwa, trzy, cztery, terenowe. Maszyna ruszyła. Dajemy gaz stopniowo, żeby nie od razu, żeby nie było takiego bum. Zajączek. Biegi terenowe. Jedyneczka. I se powoli i powolutku sobie jedziemy. Dwójeczka ze zgrzytem. Trzeba sprzęgło trochę wyregulować. Jest dwójeczka.
Trójeczka. Żadnej przepaści nad biegami nie ma. Trójeczka, czyli ta czwórka, która nie zmieniła swojego pierwotnego przełożenia. I teraz dajemy na, na cztery. Ten bieg, ta czwórka, nie? Teraz to jest terenowa. To ona jest taka pomiędzy jedynką a, dwu, a dwójką, bym powiedział. No tak, no tak będzie. Jakby to tak porównać do, do sześćdziesiątki czy do Zetora pięćdziesiąt dwa jedenaście, to będzie taka prędkość między czwórką a trójką, bardziej czwórka taka. Bo tutaj jak dwójkę się zarzuci szosową, to jest jak piątka w Zetorze czy w sześćdziesiątce. No trójka to wiadomo jak trójka, jak czwórka w osiemdziesiątce, a, a czwórka to już nadbieg jest, prawda? Golimy, a trawa zostanie na polu, bez zbierania, bo jest taki przepis unijny, żeby łąkę zebrać, zostawić bez, skoszoną, nie? To się kosi się. Kosiłbym Zetorem, ale Zetora mamy do nap- lekkiej naprawy. Unosi dźwignię tutaj, cięgna unosi, nie opuszcza. Coś się zacięło pod plecakiem pewnie. Albo jakaś sprężyna pękła, albo jakiś coś się tam dziwnym trafem przydarzyło. No. Jakaś baba z zasraną dupą przeszła przy szosę, albo nie wiem. I pech. No i będzie zaraz zajęcie. Na przyszłe piękne dni. Tylko to kamerować, nie pany?
Na palca wsadzić. Dobra. I tak to, panowie i panie. Kosimy, bo się ściemnia. Czwórka terenowa. Teraz damy jedynkę czasową. Jest to o wiele wolniejsza. Tutaj trzeba uważać przy robie. Mogą być bobry. Bobry mogły tutaj zrobić sobie tunele. I się można zapaść traktorem. Tak żeby śmieszniej było. Dobra.
Reasumując, bo nic nie mówię o tej skrzyni, prawda? Czy warto? Mi się wydaje, że warto. Tylko co? Ciągnik w transporcie jest szybszy, tylko musi mieć turbo. Powiem wam tak, no. Zwykła osiemdziesiątka. Jeszcze intercooler by był, jakby dobrze było. No. Jeszcze by to, to powietrze schłodziło, też by nabrało trochę większego. No. Wiadomo, o co chodzi. Objętości. Czy warto? Jak najbardziej. Tylko wam mówię, turbo, tam parę koni, trochę wiatru daje w płuca tra- traktorowi. Zaraz to inaczej gada. Zbiera się bardziej, od dołu inaczej ciągnie, powiem wam, o tak, nie? Jak macie dwie przyczepy zboża, no to bez turba to trochę tak odczuwa ten ciągnik, a z turbem już tak inaczej jest. Zresztą turbo założyć, to też przecież żaden problem. Wszystko jest dla ludzi. Jak ktoś sobie przerabia skrzynię, załóżmy, no nie wiem, czy sam, czy myśmy sami robili. No mechanik też chce zarobić jakby coś. No to tylko właśnie, kwestia finansowa tutaj odgrywa największą rolę, prawda? Turbo też nie był duży koszt tutaj, nie wiem, już nie pamiętam dokładnie, ale pewnie gdzieś dwa coś. Robione z nowych części. Turbo nowe, kolektor nowy, tam taka kolanko nowe, to, ta rurka, takie jarzmo łączące turbo z tym kolektorem, też wszystko nowe, rura nowa ta. No to powiem wam, wyszło jakieś, no dobra, dwa i pół tysiąca z tymi pierdołami, z rurami, ze wszystkim, nie? Jeszcze można chcieć zrobić to oryginalnie, to trzeba było kupić nowy bak, drugi bak znaczy. Ten bak, co ma takie <clears throat> przetoczenie u dołu na, na tą rurę, która przechodzi w kolektor tamten. No kolektor ssący został ten. Chcieć zrobić taki zicher, to by trzeba pewnie z piątkę wypierdolić. Bo trzeba by drugi bak, kolektor ssący, no właśnie. Dużo roboty zarał. Jest taki koleś na internecie, kanał jego na YouTube się nazywa mister Misiek. Jak się, do, jak się nie mylę. On tam ma w porządku części, można z, z gościem się dogadać. Także polecam typa. Nie znam go osobiście, ale widzę, że no, no, gościo gada normalnie. Jeszcze od niego muszę sobie kupić kiedyś ten dywanik, bo tutaj jest dywanik kupiony. Taki ten cienki, prawda? On ma taki fajny, oryginalny ten dywaniczek, nie? Grubszy. To dużo wygłusza. Nawet pamiętam, jak jeszcze nie było tego dywanika. To takie straszne to się takie rezonanse tworzyły. Zresztą też i dach nie był jeszcze zrobiony do, do końca, nie?
No. Dobra, panie Jacku. Kończ pan tę robotę. Do chałupy. To już skończę kosić, także o tak to. Także pozdrowionka dla wszystkich. Miłego tygodnia życzę. Z Panem Bogiem. Cześć. Hajra. Tą kosiarkę można w fajny sposób złożyć. Patrz na pany ją. Sama się zatrzaśnie. I już, o. Jedziesz pan do domu, się kosiarka kręci w koło. A.